Siemaneczko, tutaj Galus i witam w odcinku z Lucky Islands. Totalnie nie wiem, o co chodzi, ale no wiem, że są Lucky Bloki. Dobra, zagram sobie pierwszą arenę z kimś. Zobaczę, jak to wygląda. Dobra, team selection. Team drugi, bądźmy z kimś tutaj. To są cztery osoby w tym. Dobra, Balder, Healer, Enchanter, a nie, to już. To Balder albo Warrior. No to Warrior, Warrior. Team selection. Tutaj już się, kurde, tutaj już wszyscy są. No, powinno być jeszcze tak z jednego typa. O, już. To ja sobie porobię parkura. Bo nie wiecie, że w Minecrafcie 1.9 dało się spychać jakoś. Na jakimś serwerze. Może był jakiś taki plugin, nie wiem. Ja grałem na serwerze 1.9, można było siebie popychać i nie można było w siebie wejść. To było dziwne. To było bardzo dziwne. To można tym rzucać? Nie. Dobra. To tutaj will you be the lucky one? No super. Dobra, ja tutaj wbiję, żeby był pełny team. Elo, elo. Dobra. No i jeszcze tutaj poczekam parę sekund, a po prostu fajne to jest, bardzo, bardzo fajne. Akurat mi dobrze idzie, kiedy są ostatnie sekundy. O, fajne. Fajne. Na razie to się zapowiada na fajne bardzo. Nawet. Dobra, jestem w teamie czwartym. Mam nadzieję, że to coś dobrego. Dobra, no i pierwszy lucky block. O, no to był dobry bardzo lucky block. Bardzo mi się podoba. Takie lucky bloki to ja lubię. Slime wand. Ej, to jest fajne. Kurde, kurde, kurde. Zapomniałem, że tutaj jest taka lawa. Tak sobie, kurde, biegłem. To jest jakiś, nie wiem, kurde, co to jest. Slime wand. Rzucam slimy! Ale epickie. Ej, fajne bardzo. Fajny pomysł. Tylko bloki teraz by się przydały. Albo nie. Tylko gdzie tutaj teraz się znajdzie lucky bloki? Tutaj jest. Ja będę go mieć. O. No bloki. No przydadzą się. Lucky bloki też by się przydały.
No. Ej, czemu on mnie bije? Co to w ogóle jest? Za logika. Dobra, ja idę tam. To jakieś fajne, można pograć. Raczej nagram z tego taką serię całą. I będę raczej z tego często nagrywać, bo no serio. Bardzo mi się podoba. Regen. O tak! No i to ja lubię. Jest! Shield. Skorupa jakaś. Oh yeah! Co już zdałem? Dziwne to jest po prostu. Dobra, no to tutaj tylko solo nie wiem, czy będzie fajne. Nie, raczej z teamami. Raczej z teamami będę nagrywać. Tutaj wbiję na tą arenę, powiedzmy. Wow. Dobra, i szybko do jakiegoś teama, powiedzmy tego, okej. Albo tego, no. Team 4 niech będzie znowu. Ale fajna mapka. No i to ja lubię. No dobra, wątpię, żebyśmy mieli dużo tych lucky bloków, ale coś tam się uda. Dobra, mamy takie bardzo, bardzo ważne itemy. Blaze! No nie, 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 tego to ja nie lubię już. Tego to ja, panie, nie lubię. Sprint. O. What the fuck, co to jest? No nie, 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 nie. No, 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 no. Ja nie mogę, kurde. To i teraz ja muszę wiedzieć, że trzeba się oddalić raczej. Bret. Wow! Jakie to epickie. Nie wiem, czy raczej nam się uda go zabić. Kurde, ma tak mało. Jezu! <laughs> Pomóżcie mi, koledzy. Okej, zdedał już. Jezu, a co to było? Totalnie nie ogarniam. Kurczak. Minecraft 1.9 po prostu trzeba tak się mocno, kurde, klepać. Tak trudno tutaj się klepie.
Co to jest? Butelka wody, tak? Wypiłem, no dobra. Nie wiem, skąd oni mają te butelki wody. Nie wiedziałem, że w ogóle, że one dropią mnie. O, tego chyba ktoś nie odkrył. Nie okrył. Nie odkrył, no. O, ale to jest śmieszna gierka bardzo. Może jakby tak będę? A nie, myślałem, że tak jak na Hypixelu od razu będą. Co tak wybucha, halo? Tak, i jeszcze może tutaj będzie jakiś lucky block. Czy wszystkie już rozwaliliśmy? O, mamy most? A nie. <laughs> Już kurde, taka nadzieja. No i jest. Przyszedł. Nie ma. No i zdychaj. No serio, ten Minecraft mi się podoba bardziej już. Tylko głupie to jest, że jak dziwnie trzeba po prostu, nie wiem, namierzać tym. Żeby to działało, dobra. Tutaj, kurde, chciałbym jakąś klatę, tak jak oni mają. Oni może sobie u nich zrobili. A nie, to jest tylko Bóg. Co się stanie? No, czemu one tak głupio dodają? O. No dobra, coś tam się stało. Dajcie mi klatę, halo. No i możliwe, że jeszcze tą serię będę nagrywać z Mankim. Możliwe. Więc jeszcze tutaj proszę nic nie robić. Dobra. No to ja już pójdę na górę lepiej. Co to wybuchło? Dobra, mam jakieś jedzenie? Nie. No i TNT. Już wiem, czemu to tak wybuchało. Ej, w sumie to ja ich łatwo mogę zabić z tej różdżki. Tylko żeby chociaż mieć trochę seta. Ło, jak wybuchło. O nie, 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 nie. Ja się nie zgadzam, ja się nie zgadzam. Ja też chcę to z TNT, to jest fajne.
Dobra. No i TNT. Jak wyleciał, jakie jolo. No dobra, dobra. Kurde, ile to już nagrywanie trwa? O, on też ma tego slajmika, fajnie. O, jak poleciało. Komu nic nie zadało obrażeń. No nie, nie. Dobra, ten odcinek i tak jest już bardzo długi. O, odrodzenie. Ja się z wami żegnam i cześć.